Dzień dobry, witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i Rozwój Osobisty z Sercem. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym odcinkiem, który jest połączony z popularnym u nas świętem 14 lutego. Chciałabym dzisiaj powrócić do tematu, przypomnieć na temat tego, jak się buduje związek, czym jest zdrowe partnerstwo, jak budować swoją miłość, jak budować swoje emocjonalne konta, bo myślę, że brakuje nam pewnej wiedzy, pewnych wzorców z dawnych czasów, gdzie możemy w zdrowy sposób i w świadomy sposób podejść do partnerstwa. Jakby ktoś był tutaj pierwszy raz, jestem psychoterapeutką, pedagogiem, wykładowcą w szkole psychologiczno-pedagogicznej, prowadzę jakieś warsztaty, szkolenia, no i bardzo lubię tą wiedzą się dzielić. Oczywiście za wsparcie i pomoc, jakąkolwiek komentarz czy aktywność jestem bardzo wdzięczna. Zatem przejdźmy do tematu związku, miłości, partnerstwa. I tutaj kilka wskazówek, tak jakby w pigułce, co może nam pomóc w budowaniu tej zdrowej relacji i zdrowego partnerstwa. Przede wszystkim musimy sobie zadać pytanie i uświadomić, czy ja jestem atrakcyjnym partnerem dla samego siebie. Czy ja jestem osobą, która to wszystko, czego wymaga od drugiej osoby, daje innym i daje sobie. Czyli na przykład, czy jeżeli ja wymagam od bliskiej mi osoby akceptacji, uwagi, miłości, szacunku, czy ja jestem osobą, która daje to drugiej osobie, ale i przede wszystkim daje też sobie samemu. Kochani, nie możemy wymagać od innych ludzi, najbliższych ludzi, niczego, czego nie potrafimy zbudować w relacji z sobą samym, w relacji i budowaniu związku z samym sobą. Więc tutaj zachęcam do autorefleksji, do przemyślenia, czy tego, czego wymagam od innych, potrafię dać samemu sobie lub też potrafię właśnie dać innym. Druga bardzo ważna rzecz, jeżeli już uważamy, że jesteśmy osobami, które czują się wartościowo, same potrafią zadbać o siebie, potrafią z szacunkiem, miłością traktować innych i siebie samych, dlatego tego też potrzebujemy od drugiej osoby. Jeśli ten warunek jest spełniony, to tutaj kilka ważnych jeszcze pytań i ważnych jakby wskazówek. Często, właściwie częściej, ponieważ byliśmy wychowani troszeczkę na taką metodą kija niż marchewki, mniej nas chwalono, mniej nas podziwiano, częściej nas krytykowano, Dlatego też często sami jesteśmy osobami, które potrafią zwrócić uwagę wtedy, kiedy nas coś denerwuje, potrafią zwrócić uwagę na to, co nam przeszkadza, a jak jest coś fajne, albo przyjemne, albo dobre, to o tym nie mówimy. Ja Was zachęcam do tego, żeby wpłacać na te bankowe konta emocji, o których mówiłam rok temu. Podlinkuję tutaj filmik do bankowego konta emocji. To, żeby zobaczyć, czy ja jestem osobą, która dostrzega to, co lubię, to, co mi się podoba, to, za co jestem wdzięczna i czy to mówię tej drugiej osobie. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby spróbować odczepić swój umysł od tych różnych negatywnych rzeczy, bo przecież nie jesteśmy idealni, przecież każdy z nas ma jakieś wady, każdy z nas ma coś, co w drugiej osobie może nam się nie w pełni podobać. No ale miłość, partnerstwo, związek polega na akceptacji siebie samych nawzajem, jeżeli oczywiście mieści się to w naszych granicach, w naszych wartościach, wizjach związku. Natomiast właśnie na ile w nas jest akceptacji i na ile nasz umysł przywiązuje uwagę i skupia się na tym, co w partnerze jest dobre, co jest wartościowe, co mi się podoba, z czym się dobrze czuję, za co lubię, za co kocham. Ja Was bardzo do tego zachęcam, żeby wręcz sobie wypisać, jeżeli chcecie budować. To może być fajne ćwiczenie na walentynki, żeby każdy z Was wypisało sobie nawzajem wszystkie rzeczy, za które się ceni, kocha, za które jest wdzięczny, które szczególnie docenia i żebyście zobaczyli, jak tego jest dużo i żebyście pomyśleli, że no właściwie to, nie wiem, bałaganiarstwo to jakoś się dogadamy, no bo przecież tutaj jest tyle pozytywnych cech. To bardzo Was do tego zachęcam, żeby to w sobie zauważyć, żeby się do tego przyklejać i żeby na głos do siebie o tym mówić. I tutaj są takie bardzo ważne pytania w partnerstwie i trochę tajników tutaj z terapii partnerskiej dla Was. Mam nadzieję, że będziecie mogli to wykorzystać w swojej relacji, żeby ją wzmocnić. Co jest w moim partnerze atrakcyjne i za co cenię go najbardziej? Kolejne pytanie, co lubimy razem robić, gdzie i co możemy robić razem, żebyśmy budowali tą więź? Co lubimy robić razem, czy możemy robić tego więcej, czy możemy robić tego częściej, to częściej. Kolejne pytania, jaka jest nasza wspólna przestrzeń, nasze wspólne cele, jakieś umiejętności, upodobania, pasje, gdzie jest ta przestrzeń, która nas łączy, co jest naszym wspólnym dobrem, co jest naszą wspólną wartością, co jest naszym wspólnym celem. Czyli poszukujemy tego obszaru wspólnego.
Kolejne pytanie, fajnie sobie zadać, opisać i nawzajem o tym porozmawiać, czego ja od związku oczekuję, jaka jest moja wizja związku. Kolejne pytanie, co ja mogę wnieść dobrego do tej relacji, co ja w sobie mogę zmienić, żeby nasza relacja, nasza więź, nasze partnerstwo było lepsze, bliższe. Bo jak to w rozwoju zawsze bywa, kochani, zawsze zaczynamy od siebie, dlatego jeśli nasza relacja jest na tyle dobra, nie ma tam złości, żalu, krzywdy, zdrady, bo wtedy troszeczkę inaczej podchodzimy do budowania więzi i potrzebujemy najpierw od wyrzucenia żali, procesu wybaczania, żeby potem móc budować. Ale jeżeli jest stabilnie, tak? Może nie ma jakiejś euforii, ale jest stabilnie, no to te pytania mogą naprawdę pomóc. Dlaczego? Dlatego, że związek jest podstawową komórką społeczną, a grupa, komórka społeczna, żeby mogła w ogóle istnieć, tak patrząc z widzenia nauki, to są potrzebne do zrealizowania trzy podstawowe zasady, właściwie cztery. Pierwsza to jest interakcja, to znaczy komunikacja, to znaczy rozmowa, dyskusja. Jeżeli tego nie ma, jeżeli nie zadajemy sobie takie lub inne pytania, jeżeli nie rozmawiamy, jeżeli nie rozwiązujemy konfliktów poprzez rozmowę, to bardzo, bardzo trudno budować dobrą relację, a właściwie jest to niemożliwe. Także po pierwsze rozmowa, dialog, komunikacja, przegadywanie wszystkiego, co gdzieś staje nam na drodze i dobrego, i tego trudnego. Druga rzecz to są wspólne cele. Jeżeli nie ma tych wspólnych celi, grupa nie może istnieć, czyli również i partnerstwo, tak? Oddalamy się od siebie, nie ma tego wspólnego czasu, nie ma tego czegoś, co nas łączy, niechby to chociaż był, nie wiem, przebudowa ogródka, porządki ze zdjęciami, oczywiście wspólne jakieś inne plany. Niech naszym wspólnym celem nie będzie tylko kredyt, dom i dzieci, bo jeżeli spłacimy kredyt, a dzieci dorosną, to bardzo często relacje się rozpadają i to wcale nie jest kryzys wieku średniego, tylko to jest rutyna, brak budowania, brak rozmowy i brak wspólnych celi. Kolejną ważną rzeczą to są wspólne normy i zasady, dlatego w relacjach bardzo, bardzo ważne jest budowanie takich wspólnych norm i zasad. Zobaczenie, co jest dla mnie ważne, czego ja chcę więcej, czego ja chcę mniej, na co się nie godzę, co sprawi, że ja będę się czuła w tym dobrze, gdzie są moje wartości, gdzie są moje granice, których się nie można przekroczyć. Jeśli każdy z Was spisze taką listę swoich wartości, granic, założeń, ustaleń, norm i zasad i potem usiądziecie i zrobicie z tego jedną wspólną kartkę, pod którą się podpiszecie. Na początku możecie sobie nawet przykleić na lodówce czy na lustrze, żebyście mieli uświadomione i ustalone swoje normy i zasady. Przegadane, one będą Was łączyć, Wy możecie się nawet przy nich pościerać, ale podyskutować, poszukać rozwiązań wygrany, wygrana, o czym też mówiłam w którymś z filmiku, co bardzo tutaj pomoże, tak? Zachęcam Was po tym filmiku do powrotu do bankowego konta emocji, czym jest, i do rozwiązywaniu konfliktu wygrany, wygrana. Te trzy filmiki, ten dzisiejszy i jeszcze kiedyś było jakieś walentynkowe love, bardzo, bardzo dużo dadzą Wam wiedzy i świadomości i możliwości budowania lepszej relacji. Cechy dobrego związku. Właściwie już je powiedziałam, mówiąc tutaj o wspólnej rozmowie, celach i zasadach, celach, zasadach i normach. To już mogą być, to są takie ogólne, bardzo podstawowe, niezwykle potrzebne, fundamentalne cechy dobrego związku. Co jeszcze pomoże nam budować tą miłość, bo miłość to czasownik, kochani. To nie jest tak jak na filmach, że poznali się, zobaczyli motyle, poczuli chemię, motyle wleciały im do brzucha i żyli długo i szczęśliwie. Na takich bajkach byliśmy wychowani, natomiast bardzo rzadko nam pokazują, co jest po tym i żyli długo i szczęśliwie. A tam jest po prostu normalne życie, gdzie miłość wymaga jakiejś inwestycji i jakiegoś zaangażowania. Więc kolejne cechy dobrego związku. Oprócz tej komunikacji, tych wspólnych celów, bardzo ważne jest uświadomić sobie, że każdy ma prawo do swojej wolności osobistej. Każdy może być sobą. Każdy ma prawo mieć inne poglądy, każdy ma prawo do czasu dla siebie, innego zdania, do swojej prywatności, do swojej przestrzeni i że nie ma nic w tym złego, a wręcz to jest bardzo, bardzo zdrowe. Kolejna rzecz to jest taka uczuciowość, szczerość i prawdomówność. Szczerość, uczuciowość i prawdomówność jest ogromną wpłatą na bankowe konto emocji. Nawet jeżeli czasem jest trudna, to jest czymś, co buduje relacje. Nawet jeżeli ta szczerość, prawdomówność jest czasem dla drugiej strony niewygodna, jeśli jest przegadana, zawsze jest wpłatą. Natomiast nieszczerość jest ogromną wypłatą. Tolerancja, szanowanie swoich poglądów, innego zdania. Kolejna cecha, szanowanie siebie nawzajem, swoich potrzeb, umiejętność akceptacji Niezmienianie siebie na siłę, podporządkowanie, oczekiwanie, że będzie po naszemu. To wszystko bardzo rujnuje związki. Kolejna zasada, cecha dobrego związku, no to jest oczywiście wierność, lojalność, ale tu podciągłabym to pod tą szczerość i prawdomówność. No i umiejętność spędzania wspólnego czasu, szukanie tego czasu przyjemnego dla nas obojga, no to jest budowanie właśnie tych wspólnych celi, czy ustalanie wspólnych zasad, że w weekend, czy w sobotę, czy w niedzielę, czy w któryś dzień po południu, czy raz w miesiącu. Bardzo ważne tutaj są po prostu takie wyzwalacze miłości, tak? Czyli co może sprawić, że my poczujemy znowu bliżej siebie, że my poczujemy, że w tej relacji nie ma rutyny, że jest zaangażowanie. Czym są wyzwalacze miłości? Przyroda, sztuka, teatr, kino, taniec, sport, aktywność fizyczna, twórcza praca. I to, słuchajcie, może być wspólne gotowanie, wspólne uporządkowanie ogródka. Natomiast pamiętajmy, że po wielu latach partnerstwa, małżeństwa, to, żeby było między nami naprawdę gorąco czasem, to potrzebujemy zaangażować się, potrzebujemy spędzić czas, potrzebujemy iść na randkę. Dlaczego nie lubią tego ludzie po wielu, wielu latach małżeństwa? Najgorszym, myślę, krzywdą dla związków jest rutyna, jest brak zaangażowania, jest przyzwyczajenie, jest przywiązywanie wagi do jakichś tam negatywnych rzeczy, a nie zauważanie tych pozytywnych, jest brak wdzięczności sobie nawzajem. Także na to wszystko Was otwieram. Jeżeli chodzi o tworzenie kodeksu partnerskiego, co w zdrowej, świadomej relacji bardzo fajnie jest zrobić, to tutaj ważne są nasze wspólne cele, nasze wspólne zasady, które będziemy oboje się czuli dobrze, jakieś założenia, jakieś pragnienia, wspólne postanowienia, wspólne potrzeby, wspólne wartości. Fajnie jest też zobaczyć, jakim językiem się posługujemy w miłości. I tutaj jest kolejny element tego dobrego związku, żeby poznać siebie nawzajem, co dla mnie jest najważniejsze, co sprawia, że ja się czuję kochana, kochany i co sprawia, że kochana czy kochany czuje się mój partner czy partnerka. Jest 5 języków miłości. Jest to czas, dotyk, Słowa, prezenty i pomoc. I dla niektórych z nas słowa nie są ważne, liczą się czyny, liczy się pomoc, liczy się słowo. Dla innych z nas nieważne jest słowo, ważny jest wspólnie spędzony czas. Dlatego uświadamiajmy sobie, każdy z nas ma przede wszystkim preferowane dwa języki miłości. Zobaczmy, czy mój język miłości jest taki sam jak partnera. Zacznijmy mówić w swoich językach, tak? Bo jeżeli mój partner wie, że ja potrzebuję słowa, bo to dla mnie bardzo dużo znaczy, a dla niego nie, ale on wie, że to jest mój język miłości, to on wpłacając tak na to bankowe konto emocji, tych słów użyje. A ja wiem, że mojego partnera językiem miłości na przykład jest pomoc, to ja nie będę mu mówiła pięknych słówek, bo one są dla mnie ważne, tylko wyjdę na przykład pomóc mu umyć auto czy pograbić liście i ja wiem, że on wtedy będzie się czuł kochany. Słuchajcie, partnerstwo w pigułce. Co najważniejsze, podsumowując, no to wspólna komunikacja. I tutaj też zachęcam do filmiku o komunikacji. Rozmowa, dyskusja, nawet o tych najtrudniejszych rzeczach. Wspólne cele, wspólne normy i zasady, otwieranie się na siebie, zauważanie swoich dobrych cech, dobrych stron, bycie sobie nawzajem wdzięcznym, szukanie wyjścia z tej rutyny, szukanie wszystkich rzeczy, które mogą nas łączyć, które możemy robić razem, ale przede wszystkim dawanie sobie wolności, poczucia, że oprócz tego, że jesteśmy razem, to każdy z nas jest niezależną jednostką, która ma własne potrzeby, własne perspektywy, własne myślenie, własne pasje i jeżeli do tego wszystkiego dajemy sobie przestrzeń, a w tym wszystkim jeszcze umiemy się gdzieś pośrodku spotkać, żeby pobyć razem, to naprawdę jest wielka szansa na dobry i trwały związek. Z okazji walentynek wszystkiego dobrego. Zadawajcie sobie pytania, ustalajcie i uświadamiajcie i mówcie wprost o swoich celach, potrzebach. Szukajcie swoich języków miłości, szukajcie tego, co Was łączy, dajcie sobie prawa do bycia sobą. Szukajcie wzajemnego porozumienia przez komunikację, rozmowę, dyskusję i bądźcie otwarci, uważni i sobie nawzajem wdzięczni. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, cudownego Dnia Zakochanych. Niech on będzie każdego dnia i codziennie, a nie tylko 14 lutego. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Za jakąkolwiek aktywność będę bardzo wdzięczna. Do zobaczenia.